Mój drogi baranie, witam Ciebie bardzo serdecznie na Tarot przy kawie, nazywam się Pio i zapraszam Ciebie na Twoje czytanie. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla Ciebie w tym najbliższym czasie. A u Ciebie się będzie działo. Uj, u Ciebie jest zabranie swoich zabawek i pójście w jakimś nowym kierunku. Tutaj czujesz, że coś wygrałeś albo wygrałaś, coś tutaj ugrałeś albo ugrałaś, ale nie do końca. Tak czujesz się, jakby coś jeszcze zostało, czego jeszcze nie dokończyłeś albo nie dokończyłaś. I tutaj trzeba będzie po prostu się od... Znaczy to będzie tobie ciężko odejść od tego, nie? Bo to widać u ciebie pewnego rodzaju taką kontrolę, widać u ciebie taką chęć skontrolowania wszystkiego, bądź też chęć y, cały czas, żeby być w tej przeszłości. To staram się powiedzieć. Bardzo mocno to jest taka energia, y, że to jeszcze tam zostało i to jeszcze muszę wziąć, to jeszcze muszę zagarnąć, bo to jest moje. Także to jest bardzo, bardzo ciekawe. Tak już myślałeś albo myślałaś, żeby iść w jakimś nowym kierunku, a tu nagle patrzysz w tył i mówisz, ale ja jeszcze tego nie zabrałem, ja jeszcze tego nie, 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 nie wziąłem, nie, nie wzięłam. Także to może tutaj mówić tutaj o pewnego rodzaju przemieszczeniu, pewnego rodzaju tutaj przeprowadzce, ale to też może mówić, tak jak już powiedziałem wcześniej, takim fizycznym podłączeniu pod przeszłość, pod które ty cały czas masz tutaj um, um, chęć um, mieć to przy sobie. Um, Wychodzą też tu u Ciebie pewnego rodzaju puste słowa, bądź też pewnego rodzaju e, kłótnia e, i też jakby podstęp. Ktoś jakby tutaj starał się Ciebie podejść, e, bądź też to może być Twoja energia. Tutaj jest bardziej takie przestroga. Nie wychodź właśnie z tą energią, e, ponieważ e, może to być później dla Ciebie bardzo duży problem. E, I masz myśleć teraz bardzo logicznie, e, a nie jakby... a nie jakby pod pryzmatem snu, marzeń, et cetera. Bardzo logiczny to jest czas dla Ciebie teraz i bardzo taki strategiczny. To jest tutaj bardzo, bardzo ważne. Ogólnie tu u Ciebie widać taką też bardzo mocną energię strategii, strategii, nie? Bo tu mówię, to jest taki paradoks trochę. Z jednej strony masz być bardzo logiczna, logiczny, a z drugiej strony będzie tutaj bardzo duże fantazjowanie, marzenia, i wykorzystywanie swoich energii, swoich sił podświadomości po to, żeby kontrolować, po to, żeby wizualizować, afirmować. Uważaj to, co robisz, albo to, czego sobie życzysz, ponieważ niekoniecznie to, to może wrócić do ciebie w dwójnasób, nie? To może do ciebie odbić się. Mimo że ty czujesz, że coś osiągasz, że masz coś, tak naprawdę tak jakby tutaj były takie, takie poczucie, że mm, ja de facto nie wiem, czy ja zdobyłem albo zdobyłam cokolwiek, nie? Mam te rzeczy materialne, te fizyczne, ale czy to jest coś, co, co mnie interesuje? Hmm, potrzebuję jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze coś. Czyli taka chęć osiągnięcia, posiadania, nie? Tak jak już powiedziałem.
Innymi słowy, to duża będzie lekcja dla Ciebie cierpliwości, bardzo duża lekcja takiego resetu i bardzo duża le- lekcja odcinania się od tego, co Tobie już nie służy, bądź też już nie jest swoją energią. To jest taki do, u Ciebie moment. A widać, że tak byś Ty znowu wchodziła albo wchodził w taki cykl, że ja muszę, nie? Ja chcę, ja to biorę, nie? A to tak nie, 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 nie wychodzi, o tak bym powiedział, tylko to Ciebie trzyma przed tym rozwojem. O tym tutaj mówimy, nie? Nie bój się coś zostawić, nie bój się czegoś zresetować po to, żeby dostać coś nowego, coś jeszcze bardziej pięknego. Tak bym tutaj powiedział. Ale tak, mój drogi, moja droga, jeżeli to czytanie z Tobą rezonowało, prosimy tutaj o kciuka w górę, poprosimy też o komentarz, daj mi znać w komentarzu, jak mi poszło i też jak się Tobie podobało. Jeżeli jesteś zainteresowany, bądź też zainteresowana prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszam bardzo serdecznie na priwa, udzielę tej informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękuję Tobie bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa.